Jego ciało było pokryte tatuażami, jak u przestępcy. Spojrzenie człowieka, który niczego się nie boi, bo już wszystko stracił.
Hey, and what did Alexander do with us?
Oh, here we go. He's got it. Right. It's over. Moraes is already.
Aleksander Jemieljanienko był czymś znacznie groźniejszym, nieokiełznaną bestią.
Passer par contre, parce qu'Alexander, c'est.
Attention, il a, il a, il a pris un coup là.
Oh là, il est touché. Il est touché.
Il est touché l'anglais, ouais.
Oh, c'est déjà terminé.
Podczas gdy jego brat Fiodor stał się legendą dzięki dyscyplinie i perfekcji, Aleksander obrał inną drogę. Drogę chaosu, brutalności i autodestrukcji. Mógł być na szczycie, wybrał piekło. To jest historia najbardziej przerażającego wojownika, jakiego kiedykolwiek widziała Rosja. Opowieść o sile, furii i o tym, jak alkohol, więzienie oraz własne demony powaliły go na zawsze.
How much more is the referee going to allow? He's unintelligibly defending himself.
That's it. Done. Oh.
Aleksander urodził się drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Starym Oskołu, przemysłowym mieście na południowym zachodzie Rosji. Tam zima nie zna litości, a bieda uczy więcej niż jakakolwiek szkoła. Ojciec był spawaczem, matka nauczycielką zawodu. Nie byli zamożni, ale też nie słabi. Wychowali trzech synów w rozpadającym się kraju, gdzie panowała jedna niepisana zasada. Tutaj przetrwasz tylko ze zaciśniętymi pięściami. Podobnie jak jego brat Fiodor, Aleksander od najmłodszych lat trenował sambo i judo w radzieckim systemie. Był duży, silny, zaskakująco szybki jak na swoje rozmiary. Niedyscyplinowany, buntowniczy, wybuchowy. Podczas gdy Fiodor był skupieniem, ciszą i szacunkiem, Aleksander był walką, chaosem i ogniem. W wieku dwunastu lat już wdawał się w bójki uliczne. W wieku piętnastu lat zaczął pić, a w osiemnaście trafił do więzienia. Wyrok był jasny, prawie cztery lata za kratkami. W środku nauczył się dominować pięściami, wzrokiem, tatuażami. Bo w tym świecie technika nie utrzyma cię przy życiu. Strach tak. Kiedy wyszedł, to nie było dzięki jego zasługom, to było dzięki jego bratu. Fiodor Jemieljanienko, już będący legendą w Pride, pociągnął za sznurki i otworzył drzwi do świata zawodowego. Dał mu szansę, inna droga. Aleksander zgodził się, ale nie zamierzał go naśladować. Przyszedł, by stworzyć własną legendę ciosami. Jego debiut spełnił oczekiwania ludzi. I jeszcze więcej. Aleksander Jemieljanienko nie wszedł do mieszane sztuki walki jak zdenerwowany nowicjusz. Wszedł do klatki jak dzikie zwierzę i zdominował pierwsze trzy walki.
さあ、右のフック。お、これは効いた。このままだとですね。テクニカルノックアウト勝ちです。
He said he was going to take the fight, explosive and powerful, but Emelianenko, open guard, Emelianenko just dropping those bombs.
Now he Foki's a little flat-footed there.
Thus far.
Now, now he's going to go for the takedown.
Nice takedown by Emelianenko.
I think we'll see him sit up and start punching.
And he gets it. The head of Emelianenko sees the opportunity and...
Choć jego kariera rozwijała się dynamicznie, życie poza ringiem było inne. Nadal pił, wdawał się w bójki, często znikał na dni, wpadał w kłopoty, pojawiał się pijany lub wplątywał w chaos. Wtedy Fiodor zawsze go ratował. Raz za razem, jak ojciec, jak brat, jak tarcza, która nie pozwalała, by ciemność pochłonęła go całkowicie. A jednak Aleksander nadal szedł naprzód. Pięściami, wściekłością, butelkami. Pride. Final Conflict dwa tysiące cztery. Aleksander był niepokonany, młody, K jeden policjant jednostki antyterrorystycznej i właściciel jednej z najbardziej brutalnych broni w historii sportów walki. Swojego lewego wysokiego kopnięcia.
Some blood. Cro Cop.
Ale wściekły, bardziej agresywny, bardziej niebezpieczny. Poza ringiem było inaczej. Alkohol wciąż był obecny. Imprezy, przesada, noce utracone w pamięci. To było tak, jakby musiał walczyć tylko po to, żeby nie eksplodować. Fiodor
Team, a team formed by Antonio Rodrigo with a shot from Emelianenko to get his attention right away.
Hey, and what did Alexander do?
Zadał dwa sierpowe, potem następny. Burzę ciosów, która wstrząsnęła czaszką Moraesa.
Hey, and what did Alexander do with us?
Oh, here we go! He's got it. Right, it's over. Moraes is already out of
Znokautował go w zaledwie piętnaście sekund. piętnaście sekund czystej furii. piętnaście sekund, by powalić górę człowieka. Arena oszalała, a Aleksander krążył po ringu jak drapieżnik, który właśnie pożarł swoją ofiarę. A jednak tej samej nocy, kilka godzin później, widziano go, jak samotnie pije w barze w Osace z wciąż posiniaczonymi kostkami i pustym wzrokiem. Aleksander nie mówił zbyt wiele. Nie wygłaszał przemówień. Nie składał obietnic, po prostu wchodził na ring i niszczył wszystko, co stało na jego drodze.
Po pokonaniu Ricardo Moraesa kolejnym przeciwnikiem był René Rus, silny holenderski uderzacz z doświadczeniem. Ale historia była taka sama. Aleksander znów nie dał chwili wytchnienia. Aleksander w dwadzieścia osiem sekund zadał ciosy w twarz i tułów, zmuszając sędziego do przerwania walki.
Не обращает внимания на встречные удары. И тут же бросается на...
Techniczny nokaut, bez dyskusji. Kolejne nazwisko na liście, kolejne ciało na ringu. Kolejny ryk rosyjskiej bestii. Ale poza klatką wciąż był nierozwiązywalnym problemem. Treningi były nieregularne, noce długie. Alkohol był stałym elementem. Uliczne bójki były nieuniknione. Bywały dni, kiedy nikt nawet nie wiedział, gdzie on jest. I zawsze to Fiodor go odnajdywał. Sprowadzał go z powrotem na właściwą drogę. Załatwiał mu kolejną walkę. Próbował ratować człowieka, który tego nie chciał. Tym razem wyzwanie było inne. Przeciwnikiem był Paweł Nastula, złoty medalista olimpijski w judo, legenda tatami. Techniczny, silny i zimny. Aleksander po raz pierwszy walczył z kimś, kto naprawdę znał się na parterze.
Powder chaos to.
Od samego początku była to wyrównana walka. Wymieniali mocne ciosy i napięcie.
Much quicker and agile. Zay now moves very quickly. Nastula, though, not shy to engage, as now they go into the clinch. Moment. Can attack the legs, although right now,
Hold so he doesn't get hit as much when in reality he needs to push head and shoulders.
if you want to purchase Pride Fighting Championships merchandise from Nastula, as he's now being hunted and stalked by Emelianenko, but look at him now.
Wow.
Body lock, and he gets the... Nastula now beginning to take it to Emelianenko.
Ale wkrótce Nastula sprowadził go na ziemię i od tego momentu próbował wszystkiego. Założył dźwignię na prawe ramię Aleksandra, niebezpieczne trzymanie, i Aleksander był uwięziony.
And Nastula here along the ropes looking to try
Ale się opierał, kopał, szarpał się, wyprowadzał kopnięcia w głowę Nastuli z dołu, jak człowiek walczący o życie.
He's got a good shot at getting it here. Look at the flexibility on Emelianenko.
Walka znowu przeniosła się na ziemię. Tym razem to Aleksander założył kimurę, skręcał, wywierał nacisk, ale Nastula wytrzymał. Polska legenda broniła się jak kamienny mur.
for the Kimura.
He's okay, he's okay. He's
A potem nadszedł ten moment. Podczas przejścia Aleksander obszedł go od tyłu, dosiadł na stule niczym drapieżnik i założył idealne duszenie zza pleców. Ścisnął swoimi wytatuowanymi ramionami, ściskał, jakby mścił się na całym świecie, aż Nastula odklepał zwycięstwo przez poddanie.
Aleksander Jemieljanienko, he had that, you know, kind of a stoic look on his face.
It's a, it's a little high, though. He's got his chin in there.
Najbrutalniejszy zawodnik właśnie poddał medalistę olimpijskiego. To był moment ewolucji. Bestia już nie tylko atakowała. Teraz potrafił dusić, ale oklaski nie trwały długo. Kilka dni później rosyjskie media częściej mówiły o jego skandalach niż o sukcesach. Aleksander był widziany pijany przy wielu okazjach, brał udział w bójkach, opuszczał treningi, a nawet odwoływał walki w ostatniej chwili bez żadnego wyjaśnienia. Plotki rosły, bójki, uzależnienia, przemoc. W ringu był potworem. Poza ringiem był problemem nie do rozwiązania. Do tego czasu Aleksander Jemieljanienko był już znany w świecie walk, choć nie jako najbardziej techniczny. Nie za to, że był najbardziej zdyscyplinowany, ale był też najniebezpieczniejszy. Bestia, która wchodziła, by zabić albo zostać zabitą. A piątego maja dwa tysiące szóstego roku na Pride Total Elimination Absolute zmierzył się z człowiekiem, który również znał chaos, Joshem Barnettem, byłym mistrzem U F C, kompletnym zawodnikiem technicznym, silnym, o żelaznej szczęce i niezrównanej odporności na ból.
Tabs! Dan the Beast severed his tab! Movement.
By Barnett.
Again.
Теперь Джош пытается проводить удушающие приемы.
Anticipated. It's over.
Barnett doesn't have a double. It's over. Victorious.
Gonna drop that head down low and flatten out. He's doing a good job of flattening out.
Catch wrestling. It's Barnett versus
Walka była ciągłą wojną. Aleksander zaczął mocno, wyprowadzając dzikie kombinacje.
Emelianenko. Nice knee. See the Alexander. Jemieljanienko, nice upper stand up, and again, he continues to improve with each outing. Nice uppercut by Jemieljanienko.
Haki, kolana. Brutalne ciosy w twarz sprawiły, że Barnett zatoczył się na początku. Tłum ryknął. Aleksander polował na byłego mistrza świata. Ale w miarę jak walka trwała, jego energia zaczęła słabnąć.
Backing up, he's circling away. Like Muhammad Ali style jabs, you can almost knock you out with every jab he throws.
He's been stymied by Jemieljanienko in the strike.
Ten nieustępliwy, agresywny styl wyczerpywał go. Barnett wytrzymał i cofnął się. Bronił się, a potem zaczął odpowiadać ogniem.
Ten minutes, knowing that he's nice right there by.
W drugiej rundzie Amerykanin zmienił bieg wydarzeń. Zadał czyste ciosy, wymieniał uderzenia w stójce, a potem przeniósł walkę do parteru.
And there's Barnett with The takedown, as you called it.
Aleksander próbował się bronić, ale bez skutku. Barnett założył perfekcyjną dźwignię na ramię. Aleksander walczył chwilę, lecz musiał odklepać.
The key lock, and there it is. American, he tapped!
Oh, no, tapped out.
He tapped! I think.
Josh Barnett zmusił go do poddania się. To nie było upokorzenie, lecz wojna i ostrzeżenie. Błędy spoza klatki ujawniają się w środku. Ta walka była też czymś osobistym. Jego przeciwnik, Siergiej Karitonow, dawny partner treningowy, dobrze znał Emelianenko.
Just and his own down, and that kick may be it.
Oh, and a knee!
Is fight.
That's it, that's it, that's it, that's it.
And this might be over soon.
It is over. It's got to be over.
He is down.
No knees to the ground.
Miał niedokończone sprawy, napięcie, duma i stare rany wciąż były żywe. W ringu nie było powitań, tylko przemoc. Aleksander ruszył do przodu jak zawsze. Trafiał wczesnymi sierpowymi w twarz, mocnymi ciosami w tułów. Presja była brutalna. Nie chodziło o jego pas.
Nice right hand there. Around that ring, his foot moves Sambo. Nice. Do go to the ground, of course, they do have.
Mm, the straight punches starting to land.
Nice. One of the best boxers in. He's, he's tremendous.
Ale Karitonow wytrzymał. Czekał, mierzył go, a idealnym kontratakiem trafił prawym w twarz Aleksandra.
Oh, right, staggered Emelianenko.
Bestia pada na deski. Karitonow zasypał go ciosami w parterze, ale sędzia przerwał walkę z powodu braku agresji. Aleksander wstrząśnięty wstał, płonąc z wściekłości, i wtedy znalazł swój moment. Brutalny prawy na podbródek Karitonowa. Rosjanin runął jak posąg.
And now Kharitonov challenges him, and Emelianenko delivers.
Aleksander rzucił się na niego, zadając brutalne kolana w tułów i głowę.
How much more is the referee gonna allow? He's unintelligibly defending himself.
That's it. Done.
Sędzia wkroczył. Zwycięstwo przez techniczny nokaut, jedno z najbardziej brutalnych zwycięstw w jego karierze. Ale podczas gdy tłum świętował, plotki narastały. Trenował coraz mniej, pił coraz więcej, a najbliżsi zaczynali to przyznawać. Aleksander nie staczał się powoli. On spadał w dół bez kontroli. W dwa tysiące siódmym roku świat mieszane sztuki walki zmienił się na zawsze. Amerykański gigant U F C przejął Pride, japońską organizację, która zdefiniowała całą epokę.
Największe nazwiska zaczęły przenosić się do Stanów Zjednoczonych. Rampage, Shogun, Nogueira, Wanderlei. Wszyscy szukali kontraktów, rozgłosu i nowych wyzwań. Ale bracia Jemieljanienko nie powtórzyli ich drogi. Ani Fiodor, ani Aleksander. Nigdy nie doszli do porozumienia z U F C. Warunki kontraktu, wymagania komercyjne i konflikty z Daną White'em trzymały ich z dala. Dwaj najbardziej budzący postrach bracia ze wschodu zostali pominięci na największej scenie świata. Fiodor dalej walczył na międzynarodowych arenach, pozostając legendą. A Aleksander przeskakiwał między niższymi ligami w Rosji, Europie i Azji. Bez domu i stałej umowy. Ale wciąż najgroźniejsze pięści w branży. A w ciągu następnych trzech lat Aleksander wygrał osiem walk z rzędu. Ośmiu przeciwników uległo jego sile.
Scheduled for three.
Oh! Solid shot to the temple of Alexander Emelianenko letting his hands go.
Oh, he's in big trouble now. Curling up.
Santos is finished.
Чувство соперника прежде всего. Соперника и руки покороче. И уронил он его в итоге.
Емельяненко часто страдал из-за своей выносливости и там.
Nie było kamer H B O ani świateł Tokyo Dome, ale tam, gdzie walczył Aleksander, pojawiał się strach. Jego styl pozostał taki sam, bezlitosny, brutalny, bez przerw, maszyna, która uderzała albo ginęła próbując. Wraz z rozwojem serii jego ciało zaczęło za to płacić. Częściej miał kontuzje przez mniejsze treningi. A alkohol, który kiedyś był tylko cieniem, teraz przejął nad nim kontrolę. To już nie było tylko poza klatką. Podążał za nim wszędzie. Po trzech latach zwycięstw w mniejszych ligach Aleksander wierzył, że wciąż może ryczeć, ale jego ciało mówiło co innego. Tak samo jak jego demony. W dwa tysiące dziesiątym roku przegrał z Piotrem Grahamem po serii kopnięć w nogi i nie mógł kontynuować. Magomed Malikow zatrzymał go w dwa tysiące jedenastym roku dzikim prawym sierpowym w dwadzieścia trzy sekundy. Aleksander leżał nieprzytomny na macie. Próbował się odbić czterema zwycięstwami, ale rywale nie mieli wagi, nazwiska ani chwały. Potem Dmitrij Sosnowski sprowadził go do parteru i zmiażdżył go uderzeniami z góry.
Kolejna porażka, kolejne ostrzeżenie, ale najgorsze miało dopiero nadejść. Niebawem oskarżono go o gwałt, skazano i uwięziono. To była ostatnia granica. Fiodor, brat i przewodnik, zerwał wszelkie więzi. Dla mnie on nie żyje. Tak powiedział Fiodor. Bez wahania, bez przebaczenia. I tego dnia Aleksander przestał być Jemieljanienko. Stał się cieniem. W dwa tysiące szesnastym roku Aleksander wrócił. Wyszedł z więzienia, wrócił na ring i przez chwilę wydawało się, że chce odkupienia. Wygrał kilka walk, znokautował kilku słabszych przeciwników. Próbował sprawiać wrażenie czystego, trzeźwego, znów trenującego. Ale to już nie był ten sam człowiek. Bez wybuchowości, wytrzymałości i celu. Jego ciało było opuchnięte. Jego refleksy powolne, twarz pusta. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wiralowe zdjęcie ukazało go z nadwagą, bladym i z podkrążonymi oczami. Nikt nie mógł uwierzyć, że to ten sam człowiek, który kiedyś siałał postrach z dumą. Stoczył jeszcze kilka walk, wciąż wchodził do ringu, ale nie, nie, echo ocalały z samego siebie. Aleksander Jemieljanienko był wieloma rzeczami. Bestią, obietnicą, problemem. Nigdy nie miał kontroli, dyscypliny ani spokoju Fedora. Miał w sobie wściekłość, siłę i ciemność pożerającą go od środka. Mógł zostać legendą.